Siemaneczko, ja jestem BartuS, witam was na kolejnym odcineczku. Na wstępie chciałbym was zaprosić na mojego Discorda, który jest oczywiście podany w opisie oraz yy, zostawcie sto łapeczek w górę, wtedy wleci kolejny odcineczek z serwera for life. Właśnie dodali nową aktualizację na serwerze, już wam wszystko tutaj wytłumaczę. Yy, z okazji Sylwestra dodano zasób odpowiadający za fajerwerki. Można je zakupić na stanowiskach rozmieszczonych w lokalizacjach po San Andreas. Informacje można zobaczyć pod komendą fajerwerki. Autor lampek, Wixu, mm, autor map oraz grafik ekstazy. Frakcja S A P otrzymała możliwość zamaskowania swojej tożsamości poprzez kominiarki. Czyli teraz prawdopodobnie będą mieli kominiarki i nie będziemy widzieli ich niku, coś w tym stylu pewnie. Yy, jeszcze wgrano poprawkę, bo był taki błąd, że nie można było wypłacić kaski z bankomatu oraz yy, pod tabem nie można było scrollować, czy coś w tym stylu. Coś się bugowało. Sentinel otrzymał nowy wariant wykonany przez firmę S T D. Yy, Sentinel Tuning Division. No, jakoś tam się różni troszkę od podstawowego wariantu wersji Sedan. Zaraz pojedziemy na tą, tą fabrykę Dreja, czy coś tam ten w tym stylu to się nazywa. Dodano ekran z doliczającym się czasem nowego roku. To już chyba mogliście zauważyć. A to już wszystko jest jasne. Pojedziemy sobie, bo dostałem info, że jest na mechaniku, można kupić fajerwerki, więc sobie tam na pewno polecimy teraz. O, moim Banshee. Zobaczymy, o co tam chodzi. Podobno na mechaniku, nie? Może... O, ty, jest tu stanowisko. Poczekajcie, zaparkujemy sobie fajnie, żeby później nie było, że C J stanął na środku drogi, mu odholują autko. O, tu jest jakieś stanowisko. Zobaczymy sobie jakiś Sylwester Bogdan dwa tysiące dwadzieścia. Rakiety zwykłe. Cena czterdzieści. Rakiety super sześćdziesiąt. Petardy hukowe osiemdziesiąt. Wulkan pięćdziesiąt. Mała wyrzutnia dwieście i czterysta. No to co? Kupujemy. Zakup. Cyk. Po jednej sobie kupimy i wam wystrzelę. Może małą wyrzutnię kupię, żeby nie było. Gdzie odpalamy? Może tu walniemy fajerwerkę. Poczekajcie. Fajerwerki. Jak to użyć? A, odpal I D. To walniemy tą hukową najpierw. Yy, odpal trzy. Dobra, ja spierdzielam. <laughs> Czekajcie.
Jak to jest zajebiste teraz, ty, a nie wiem, czy tak można strzelać wszędzie? Czy nie można? Nie, no fajnie, dobra, pojedziemy sobie może w inne miejsce. Oczywiście to na pewno nie wysadzi komuś pojazdu, ani tam uszkodzi kogoś. Tylko to jest taki efekt, nie? Ale ogólnie nie wiem, czy tak można, jeśli nie można, to przepraszam, ale nigdzie to nie pisze, że mo-, nie można tam strzelać. Czy coś w tym stylu, albo tak rzucać komuś. Więc sobie pojedziemy, pojedziemy sobie może na tą fabrykę. O, i tam sobie strzelimy. Tylko czekajcie, nie w tą stronę pojechałem. Trzeba oczywiście podgłośnić M T A, żeby było bardziej słychać. A jest na dziewięćdziesiąt osiem procent. Yy, dobra, yy, fabryka jest w tą stronę i tam sobie postrzelamy może. Tam jest mniej osób zawsze. Żeby tu kogoś nie wkurzać, nie, że strzelamy petardami. Nie wiem, czy jakieś spadki F P S-ów są na serwerze albo jakieś lagi przez to. Mi się wydaje, że nie ma przez to. Albo są jakieś minimalne, których nawet się nie zobaczy. W sensie ja mam dobry komputer, komputer, to nic nie widać. No nie wiem, powinien być tutaj ten Sentinel, bo chcę go strasznie zobaczyć, jak on wygląda. Bo akurat szukam jakiegoś pojazdu do dwóch, dwustu tysięcy i bym sobie coś kupił. Jest ten Sentinel tu? Słyszałem zawsze, że tutaj gdzieś są te podmianki pojazdów. Chyba go nie ma tutaj. Dobra, no to pójdziemy sobie strzelić. O, może na naszą bazę org pojedziemy. Wrzucę wam na pewno screena Sentinela, jak wygląda do filmiku. Oczywiście filmik to nie jest jakiś taki, wiecie, że będę się przykładał do tego filmiku, taki zwykły spontan, akurat wbiłem na serwer zobaczyć, co się stanęło. I patrzę, a tu jakieś fajerwerki dodali. <laughs> O kurwa, fajnie to wygląda. Sobie strzelimy na bazie na mojej organizacji, na pewno tu nikt nie będzie wkurzony, jak sobie postrzelamy. O, sobie możemy tu zaparkować. Co odpalamy? Odpal zwykłą. Odpal jeden. Dobra. A taka. Odpal dwa. I co to jest? To jest jakieś lepsze chyba. Hmm, taka, no takie kolorki, nie? Pod, podmienione, nie? Szkoda, że się nie da w ten, yy, na wprost strzelić, na przykład, żebym w niego strzelił albo w jakiś pojazd, by było śmiesznie. Ale czekajcie, odpal cztery. O, tu jest ten wulkanik fajny. O, i se takie. Zobaczcie, czy zabiera H P. Nie, nie zabiera H P. No i sobie tak strzela. Odpal trzy, ale to jest najlepsza.
<laughs> Fajne to jest. Co jeszcze mam? Fire, werki, zostało mi coś tam jeszcze, a nie piszę. A i kupiłem tą wyrzutnię małą, no to możemy to strzelić. Poczekajcie. Może tutaj ją za załadujemy, żeby lepiej było widać. A możemy ją... Poczekajcie. O, myślę, że tu będzie git, tylko czy ja tu wejdę? Dobra. Wszedłem. Odpal. Tu chyba było pięć. O, już lecą. Nie no, spoko jest git. Cium. Nie no, fajnie strzela, nie? Fajna aktualizacja, jak najbardziej na plus. No i myślę, że to by było na tyle w tym odcineczku. Więc yy, sto łapeczek w górę wjeżdża kolejny odcinek z serwera for life, więc polecam zostawić łapeczkę oraz subika na kanale. A ja się z wami żegnam. Siemanko.